Mamy pełno czasu, więc się nie smuć, że coś nie wyjdzie. Wszystko mam pod ręką. O, widzowie, dzisiaj się trochę pobawimy, bo jesteśmy w Noob Train, tak. Noob Train, bo dzisiaj chce się trochę pobawić. Pobawić się, bawić się. Słyszałem, że to była fajna gra. Mamy tu jakieś nooby. I mamy jednego. Patrz jakiś. Chodzi za mną jakiś człowiek, tak. Jest fajnie. Teraz chodzi za mną 10. Uj, wszystkie skaczą. Idą między siebie. A teraz będzie 20. I można tak na 100. Patrzcie, jakie to jest długie. Przechodzimy. Widzicie? Możemy iść nawet w tak. Patrzcie, jakie to jest długie. Czemu wy stoicie? Dobra. Już cześć. Dobra. Mam jakiś speed, możemy dać sobie 111. Co tu się dzieje? Widzowie. Co tu się stało? Nie mam pojęcia. Gdzie wy biegniecie? Halo, co tu takiego ciekawego jest? Dobra, lecimy. Robimy tu imprezę, dobra. Dobra, i teraz dobra, możemy na to wejść, co to w ogóle jest. Ja popsułem grę. Dobra. Dobra, dajmy 2. <laughs> Fajnie to było. Teraz możemy wejść tutaj i skoczyć. Dobra. Nie. Dajmy 10. 10.
Dobra, chodźcie tu. Moje nuby i teraz skaczemy. A co wy tu robicie? Dobra, trzeba tempo zmniejszyć. Ten 50. Idziemy. Idziemy, wchodzimy. Na tą górę. Teraz będzie, uwaga, skok. Patrz, jak skaczą. Patrz, jaki skok szczęścia. O, pi. O, patrz, jak się tworzy wszystko. O, ta. Ale ładnie to wygląda. Zróbmy kółko. <laughs> Patrzcie, co stworzyłem. Dobra, nieważne. Dobra. Niu. Takie kółeczko. Dobra, tak będzie się tworzyć. Dobra, chcę się trochę pobawić. No to tak. Co? No, możemy sobie trochę poskakać. Damy na 100, 100. I robimy wielką imprezę. I teraz tyle nubów mamy. Teraz coś się ciekawe, co się stanie? O, <laughs> całą grę popsułem. Tutaj popsuję jeszcze bardziej. To jeszcze się sklerują. O. Ciekawe, czy da się to naprawić. Jeden jest. Dwa są. Dobra. 50. Jak idziemy, to idziemy normalnie.
O! I się roz... Dobra. Tutaj mam jakieś rzeczy. O! Co to jest? Dobra, tu trzeba... O! A! Wypadłem z mapy! O! Co tu się stało? Czemu ja lecę? Dobra. Dobra, nie. Na razie tyle dajmy. Znów wyskoczyłem poza mapę. Ja spadam. Dobra, dajmy 200. To jest zabawne. Ale najpierw reset charakter. Dobra, chodźmy gdzieś indziej od ludzi. Jakaś głowa, bo... Chodźmy tam, gdzie byliśmy. Czyli tu. Jeszcze raz Dobra. O, jak ja wyglądam. Dobra. Ale trochę można przyspieszyć. To są moje nooby? Jednego gracza, nie wiem. Dajmy wszystko na maksa. Taki jesteśmy duzi. Znaczy nooby też. Dobra. Dobra. Dobra, ja tu psuję grę. Dobra, mam pomysł. Chodźcie wszyscy. Okej, dobra. Iju. Dobra, to dla 10 jest wyzwanie. Teraz 10. No, szaleją. Dobra, nie mogą szaleć. 0. Gdzie jest 100 wszystkiego. Siema. Teraz. I 100.
Co to? <gasps> My gramy w Slither.io. Patrzcie. My gramy w Slither.io. Okrążyłem ich. Okrążyłem gościa, pamiętacie? Warmax i okrążyliśmy gościa. I go zjadamy. I pamiętacie? Chyba nie wiem, czy grałem. Grałem raz. Raz na pewno grałem. Dobra, idziemy. I jupi! O, chcę zobaczyć to. Patrz, jak skaczą. Dobra, jeszcze raz. Jesteście gotowi na zapomniane atrakcje? O, trochę. Dobra. 10. Jesteśmy wężykiem. Mam mało masy. Ale będę mieć więcej. Coraz więcej. No, dopiero 50. Zacząłem kółko. O. O. Patrz, jaka fajna litera O. Dobra, idziemy. Gdzie idziemy? Dobra, trzeba się, dobra. Jak ja wyglądam? Dobra, jestem. <laughs> Widzowie, nie wiem. Uuu, ale dziękuję. Dobra, nie, 50 to za dużo, zdecydowanie. 10. Też za dużo, 1 musi być. Widzicie, to jest takie dziwne. Gra jest dziwna. Teraz jestem bez głowy. To jest moja głowa. Jestem bez głowy.
Czekaj, a zobaczę, żeby... O. Jestem chudziutki. Jak ktoś latał. Dobra. Trochę sobie pobiegam. Teraz z nubami pobiegam. Cały świat będzie w nubach. Gaz, gaz. Nie zmieszczę się. Cały świat jest w nubach. Jupi. Dobra. Fajnie to jest, tylko teraz... O, ale charakter. A. Wpadłem spoza mapy. Lecieć znów 5 lat. Dobra. Chodźmy w miejsce, gdzie jest mało ludzi. Przewracam się. Zacznijmy od... Nie, reset. Internet mi stworzył. Stwórzmy. No bo w ile mam speeda. Teraz mogę trochę sobie powariować. No. Sobie nieźle powariowałem. Dobra, speed trzeba zmniejszyć do tyle. Albo 100. Bo trzeba...
No by 100. 200. Też 200. 300. 300. 400. 400. Nubkowy świat. <laughs> O, jak to wygląda fajnie. Serio, ja nic nie widzę. A już widzę. Siema goście. Dobra, koniec imprezy. Stwórzmy ostateczny test, tylko z mniejszą ilością noobów. Nie, nie, czekajcie, mieliśmy zrobić takich noobów. O! Do miniaturyczki, cyk, zrobione. No możemy już latać jak szalony. Latam, latam jak szalony. A! Przewróciłem się, moja głowa. Patrz, nie, jestem ciekawy. Nie, jestem za szybki. No o jeden przycisk. Tak się sam mogę skoczyć. Up. Jestem! Tak trzeba z nubami. 100. Ale to i też 100. Nie no, ten chyba to trochę więcej. 200. Jemy na wieżę szczęścia.
I jupi! Dobra. Mam inny plan. Te noby są naprawdę. 100 mam. A jupi! Jupi. Teraz cały świat jest w nobach. Ten gracz jest. Dobra. Dobra, 0. Tam mogę sobie skoczyć. Skoczę sobie. Tu. I 100. I... Dobra, więcej tych noobów. One nawet nie reagują za mną. Gdzie one idą? Świat w nubach. Co tu się dzieje? Dobra, to będzie przesada. I to czekamy, jak to będzie się ciągło. To idzie jeszcze. Kiedy będzie długie. Tu jeszcze trwa. Dobra, one już zaczynają skakać, to ja też. Świat w nubach. Gdzie nie polecisz, masz nuby. Tam jeszcze spałnią. To będzie nieskończoność ilość nubków. Klonów. Sklonowałem ich tak pełno, że będzie ich tak pełno. Lecę wszędzie, wszędzie są jakieś nuby. O, ten jest spokojny. Siema, siema. O, ała, dostałem, moja głowa.
Nie, co jest nie tak? Nie mam głowy. Mam. Siema, koście. Widzę, że... O, jak to ładnie wygląda. Wow. Ten do mnie przyleciał. No jest spokojny, podziwiam ciebie. A my nie jesteśmy spokojni. Dobra. Muszę znaleźć jedno miejsce. O! Mam jedno miejsce. Mam jedno miejsce, gdzie jest sama linia prosta. Musimy dać środka. Nie no, stówkę myślę, że... A też jumpa 100. Dobra, idziemy. To ostatni test dzisiejszego odcinka. No by wariują te klony. Co tam się dzieje? Dobra. Ale ja mam inny pomysł. Idzie. Nie, czekajcie, nie, daj 0. Teraz. I one sobie lecą. Ciekawe, czy kiedyś tam dojdą. Bardzo ciekawe. Czemu one skręcają? Ej, co tu się dzieje? One jeszcze idą. Dobra. Stop. Tylko 1000. Tu 1000. Dobra. Dobra, patrz jaki świat znowów. Sklonów. Dobra, dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się to już w kolejnym filmie. No dzisiaj taki film zabawowy, bo się bawiliśmy. Cześć!